Powiem wam kurwa tak. Co wy robicie?
G K M, co wy robicie? Co wy robicie? G K M, co wy robicie? Co wy robicie? G K M, co wy robicie? Co wy robicie? G K M, co wy robicie?
Są tu kurwa ludzie, którzy biorą specjalnie sobie wolne kurwa od pracy, żeby przyjść, zobaczyć waszą kurwa walkę na torze.
Macie nas!
A jej kurwa najwidoczniej nie ma, nie ma kurwa, nie ma.
Macie nas w piździe!
Ile razy będziemy was klepać po plecach? Albo będzie kurwa jakaś dyscyplina i będzie coś ustalone na treningu. Kurwa nie wiem, zmiana tunera czy coś i zaczniemy wygrywać. Albo po prostu pójdziemy ligę niżej i tam będziemy sobie wygrywać.
Albo... Kupta te rowery, kurwa!
Proste.
Rowery!
Trener, kurwa, co jest?
Jeszcze raz ludzie.
Wy robicie? G K M, co wy robicie? Co wy robicie? G K M, co wy robicie? Co wy robicie? G K M, co wy robicie? Co wy robicie? G K M, co wy robicie?